Zdrowo, tanio, dobrze i, i, i też zjedli smacznie, nie? No i wychodzi nam taka kulka, dość miękka w miarę. I sypiemy do tego garka troszkę mąki na dno. Tutaj, żeby nam się... I wrzucamy to ciasto i ono teraz nam będzie rosło. Można to przykryć tą ściereczką, ręcznikiem. Zostawiamy to, no nie wiem, no. Im dłużej zostawimy na dwie trzy godziny, to nam bardziej wyrośnie. Im krócej, tym wolniej wyrośnie. I to jest kwestia, ile mamy czasu, bo czasami nie mamy czasu i nawet możemy za dwadzieścia minut robić. A jak mamy czas, to możemy i godzinę, dwie poczekać, to ono wtedy bardzo fajnie napęcznieje i będzie miało większą objętość. No to na razie tyle i czekamy, aż ciasto urośnie i za chwilę się widzimy znowu.
Brr.
Rośnie tam, kurwa, wiesz, reżyser, kurwa. No nic, a później idziemy do tej maszynowni o szóstej, chcesz to przyjść.
Że ciasto nam rośnie, spójrzcie.
A masz pierwsze porównanie?
Nie mam.
No to dobra, no to...
No i czekamy dalej. Tam kucharz odpoczywa. Król.
Dobra, kontynuujemy dalej z tą pizzą, nie? I teraz tak, ciasto już nam urosło.
Czekaj, pokaż.
Ciasto nam już urosło. Na początku było na, na ujęciu, że było mniejsze, nie? Już jak bo ono by dalej leżało, ono by dalej spuchło, ono by było jak ten cały garnek, ale jesteśmy głodni i trzeba robić jedzenie, nie?